Cześć, witam Was na moim kanale Ty też potrafisz. Jeżeli nie macie jeszcze wianka ze zboża, no to już taki ostatni dzwonek, żeby sobie ten wianek zrobić, no bo już oczywiście zaczynają się żniwa, a może w niektórych rejonach już kończą. Zboże już jest takie dość, powiem, przejrzałe, niezbyt ładne, ale jeszcze wykorzystałam to zboże i zrobiłam sobie wianek metodą wiaderkową czy miskową. Myślę, że znacie tą metodę, bo teraz krąży po sieci dużo filmików właśnie z wykorzystaniem, ze, z wykorzystaniem tej metody do robienia wianków. No i zobaczcie, jaki mi wyszedł wianeczek zrobiony właśnie taki w misce. Tak wygląda taki wianek. Oczywiście ten wierzch <laughs> od razu się taki nie robi, bo ten wierzch sobie musiałam uzupełnić takimi ładniejszymi kłosami, bo do zrobienia tej, tego wianka, tej podstawy wianka wykorzystałam takie gorsze zboże. Dostałam tutaj takie zboże niezbyt ładne. Żal było mi go wyrzucić, więc właśnie postanowiłam jakoś je wykorzystać. Oczywiście taki wianek, tą, tą podstawę taką metodą, jeżeli macie wiadro czy jakąś miskę, no to możecie wykorzystać również takie końcówki bez tych zbóż, jeżeli wykonacie sobie wianek z tych kłosów, a zostaną Wam takie pozostałości słomy, no to również sobie taki wianek możecie wykonać. Musicie mieć właśnie miskę albo wiadro odpowiedniej wielkości i zaczynamy. Biorę sobie garść zboża i układam. To zboże jest dość sztywne, ale da się to zrobić. Dobra. Zaraz przejdę na zbliżenie, wezmę bliżej kamerkę, żebyście mogli zobaczyć, jak to w tej misce wygląda.
No i zobaczcie, kochani, wianek metodą u mnie miskową wykonany. To zajmuje dosłownie pięć minutek. No ta słoma, to zboże jest już dość sztywne, więc weźcie sobie rękawiczki, bo ręce można sobie naprawdę pokaleczyć. No i ściągam jakimś drucikiem. Ten drucik tutaj mam brązowy. Myślę, że najbardziej taki niewidoczny byłby złoty, ale ten wianek, ten drucik i tak będzie niewidoczny, no bo zobaczcie, tutaj też mam tą, ten wianek podstawowy, bazowy ściągnięty drucikiem zielonym, a tutaj wcale go nie widać. Oczywiście na takiej bazie, na takiej podstawie słomianej możecie również sobie wykonać taki wianek ze z kłosów. Ja tutaj mam akurat wianek z owsa jeszcze niedokończony i tu jest również ta podstawa wykonana na misce. No a teraz przeniosę się w miejsce, w którym mam dostęp do prądu, bo będzie mi potrzebny klej na gorąco, żeby sobie tą podstawę ładnie wykończyć. No i już trochę będę sobie usiądę, no bo jednak to wykończenie już mi trochę czasu zajmuje. No. No i teraz muszę sprawić, żeby ta baza tego wianka Zaczęła wyglądać jak ten wianek. Tutaj zobaczcie, ten wianek jest wykonany z różnych kłosów zbóż. Jeżeli macie, to myślę, że to będzie na pewno wyglądał ciekawie, jeżeli ponaklejacie tutaj różne zboża. Ja teraz użyję tylko żyta, ponieważ już to zboże, nie wiem co tu było, chyba to było pszenżyto, nie jestem pewna. Jest już no po prostu brzydkie jakieś są te kłosy, więc zobaczę, jak wyjdzie wianek z samego żyta. Ten wianek może odłożę na bok. Dobra. Klej na gorąco jest potrzebny i zabieram się do pracy. Zobaczcie, teraz no ta praca jest już trochę bardziej czasochłonna i pracochłonna niż wykonanie samej tej podstawy, ale myślę, że jakoś to też pójdzie. Biorę sobie pojedynczy kłosek. Oj, muszę coś tu przynieść, bo mi będzie chyba kapał. Dobra. Kleję sobie trochę na ogonek i sklejam gdzieś ten kłosek, ten, yy, ten ogonek tego zboża. No i kłosek również tutaj gdzieś przyklejam, ale tak delikatnie, żeby ten wianek tworzył się taki przestrzenny, więc ten kłos już nie naciągam, tylko tak właśnie bardzo delikatnie. I następny. O, ten może tutaj przykleję. I w różne strony. Jeżeli jest gdzieś drucik, no to nie trzeba za każdym razem tej słomy smarować, można po prostu gdzieś tam pod drucik wepchnąć.
Chwilę to potrwa, zanim ten wianek nabierze takiego już wyglądu. Jednak troszkę musimy to tym się pobawić niestety. Również tymi, tymi kłosami po prostu trzeba wypracować ten kształt, okrąg tego wianka, ale to już bliżej końca. Najpierw tutaj staramy się zabudować trochę ten wianek tymi, tak na początek, żeby coś nam tu zaczęło być widoczne. Znaczy, wezmę sobie może tą kamerkę bliżej, bo nie wiem, jak z daleka widzicie, i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda właśnie z bliska. Dość, przyznam, naprawdę taka mozolna, monotonna praca, ale w taki ciepły letni dzień można sobie gdzieś tam w ogrodzie czy na tarasie usiąść i taki wianek zrobić bez pośpiechu.
Wykończyłam już tutaj środek. W zasadzie jeszcze nie wykończyłam, bo wiadomo, te końcowe szlify dostanie wianek na końcu. Zabezpieczcie wnętrze wianka, żeby było po prostu też ładnie wykończone. No i teraz zabiorę się za brzeg tego wianka, bo również ten brzeg nada nam trochę wielkości, objętości dodamy temu wiankowi, no bo ta podstawa nie była za duża. Oczywiście, jeżeli chcecie większy wianek, no to trzeba wykonać na czymś większym. I z samego tego żyta prezentuje się, powiem, również całkiem nieźle. I teraz wykańczam sobie brzegi. Ten drucik to wystarczy, drucik, tą łodygę tego zboża wystarczy gdzieś zahaczyć o drucik i delikatnie klejem. Jak już macie dużo tych źdźbeł, kłosów, no to one same gdzieś tam jedno o drugi, jeden o drugi już się gdzieś zaczepiają i już tyle kleju po prostu nie trzeba. No i też uważajcie, żeby ten klej był niewidoczny, bo jednak no nie wygląda to estetycznie, jak widać klej.
O, przyszedł mój koteczek, Simbuś. O, jest. Jest Simbuś. I w różne strony te kłosy oczywiście. Jeszcze tutaj gdzieś sobie powklejam. Zobaczcie, jak ten wianek zacznie już nabierać takiego fajnego kształtu, no to wtedy o wiele łatwiej się to robi, a przy końcu to już w ogóle fajnie, no bo już wtedy widzimy ten efekt końcowy. Tu jeszcze na wierzch można sobie podokładać tak już całkiem luźno, żeby te kłosy takie były właśnie sterczące, o, żeby ten wianek był taki bardzo przestrzenny. No i zobaczcie, drucik mi prawie całkowicie zniknął, gdzie niegdzie jeszcze tam prześwituje, ale już naprawdę jest niewidoczny. Dobra, no i tak do końca. Oj, nie ugryź mnie.
No i kochani, wianek gotowy. Przyznam, że gołe nogi to nie jest najlepszy pomysł, żeby przy pracy ze zbożem, ale wianek w końcu jest gotowy. Zobaczcie, tak wygląda ten wianek. Przyznam, że chwilę zajmuje wykonanie tego wianka, bo chyba z półtora godziny się tutaj nad nim pochylałam i kleiłam, ale myślę, że efekt jest fajny. Także tak wygląda wianek z samego żyta, a tak wygląda z różnych gatunków. Ten wyszedł ciut większy, ale widzę, że ta podstawa była większa, dlatego jest większy. Pamiętajcie również o wykończeniu środka tego wianka, żeby tam nic takiego brzydkiego nie przyświtywało. Tutaj jeszcze widzę, muszę dokleić kłosek. No i również brzeg wianka również sobie wykoń-, ładnie wykończcie.
E, oczywiście można jeszcze dokładać tych kłosów i wtedy zwiększa nam się objętość tego wianka. Można jeszcze sobie podokładać na wierzch tych kłosów i również ten wianek będzie wtedy bardziej przestrzenny. Tak więc jeżeli podoba Wam się ta propozycja wianka ze zboża, no to oczywiście jak zawsze proszę, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia.